Szczęść Boże! Chciałem dzisiaj podjąć temat roku, który papież Franciszek ogłosił w grudniu, rok świętego Józefa. Wiemy, że 8 grudnia ubiegłego roku papież wydał taki list, który się nazywa Patris Corde i w tym liście papież dzieli się taką osobistą refleksją na temat świętego Józefa. Myślę, że warto sięgnąć do tego listu, do tego dokumentu i dlatego zachęcam i może ten dzisiejszy program będzie taką właśnie małą, dodatkową inspiracją dla kogoś, żeby po pierwsze sięgnąć, a po drugie przemyśleć te idee tam zawarte. Papież pokazuje w 7 takich odsłonach, w 7 punktach ojcostwo Józefa. I myślę, że dzisiaj, kiedy tyle potrzeba ojcostwa, tyle potrzeba obecności mężczyzny, tyle potrzeba odpowiedzialności w kościele, w rodzinie, w świecie, w małżeństwie, no to tym bardziej warto spojrzeć, przyjrzeć się i zatrzymać właśnie na tym, co papież chce nam przekazać. Ja nie będę całego dokumentu ani streszczał, choć on jest piękny, bo te punkty mówią, że Józef to jest ojciec umiłowany, czuły, posłuszny, przyjmujący, że jest człowiekiem pracy, że jest ojcem w cieniu. Ja chciałem mu powiedzieć o punkcie 5. Naprawdę to mnie poruszyło. Papież mówi: ojciec z twórczą odwagą. Twórcza odwaga to cecha świętego Józefa. I w tym kontekście chciałbym, żebyśmy zobaczyli, co papież nam proponuje, abyśmy odkrywali i przeżywali. Zaczyna papież od tego, ten 5. punkt, że pierwszym etapem wewnętrznego uzdrowienia jest przyjęcie swojej historii. I właściwie to już jest taki materiał na przemyślenie, który dla każdego z nas powinien być momentem naprawdę głębokiej refleksji, medytacji, modlitwy, może czasami nawet takiego wyciszenia się, żeby zobaczyć, czy to się stało w moim życiu. Czy ja przyjąłem historię, swoją historię, wydarzenia mojego życia. Czy ja to przyjąłem? Pierwszym etapem uzdrowienia wewnętrznego jest przyjęcie swojej historii, popatrzenie na to, kim byłem, gdzie wzrastałem, co przeżyłem. I nie tylko w znaczeniu takim, że to ciągle rodzi mój ból, moją złość albo jakieś przykre wspomnienia, ale że ja to przyjmuję Czyniąc naprawdę swoją tę historię. To jest pierwszy etap uzdrowienia wewnętrznego. Więc zachęcam, jeżeli ktoś potrzebuje, to właściwie nie musi już więcej słuchać, tylko zacząć od tego. Od tego, żeby patrząc na swoją historię życia, coraz bardziej Bogu oddać, poddać i przyjąć to, że tak właśnie się działo, że to było moje dojrzewanie. Może to są czasami bardzo trudne, przykre wydarzenia, ale że ja razem z Bogiem, z tym, który jest Ojcem Miłosierdzia, potrafię przejść tę moją historię i spojrzeć, co to spowodowało we mnie. I papież pokazuje takie dwa elementy tego przyjęcia. Bierny i czynny. Ten bierny element to jest uczynienie w sobie miejsca na to, czego nie wybrałem. Są takie sytuacje, kiedy ktoś zdecydował za mnie. Są takie momenty, kiedy ja nie zdecydowałem się na to, a to mnie spotkało. Patrząc na powołanie, bo tutaj akurat małżeństwo Józef, Maryja, to przecież Józef nie wszystko wybrał. Nie mógł decydować o wszystkim, ale to jest zrobienie miejsca na to, o czym nie zdecydowałem, a to się wydarzyło. Dla niektórych może to być to, że ktoś nie wszedł w związek małżeński, pragnął, pozostał sam. To nie był jego wybór. A teraz papież mówi, to jest ta bierna strona, że ja potrafię zrobić miejsce. Ja czynię w moim sercu taką przestrzeń, gdzie właśnie to, na co nie miałem wpływu, kształtowało mnie i ukształtowało. I to jest ten element, który mnie uzdrawia. Że ja w sercu tę przestrzeń gwarantuję takim sytuacjom. To może być sytuacja, kiedy ktoś umarł, bliski, ktoś umarł, kto był przyjacielem. Zrobić przestrzeń temu właśnie wydarzeniu. Tym wydarzeniom, bo może ich było więcej, na które nie miałeś wpływu, ale jednak się wydarzyły. I są historią twojego dojrzewania, twojego wzrastania, twojego bólu, twoich zmagań. I to jest pierwszy element, bierny, ale czynny, i tutaj właśnie papież mówi o tym, co jest centralną tematyką tego punktu, to jest właśnie twórcza odwaga, gdy napotykamy na trudności. Twórcza odwaga.
Bo papież mówi tak, można się zatrzymać, można się wycofać z frontu walki, można uciec, ale też można coś wymyślić. I to jest takie piękne słówko. Po prostu po ludzku można sobie spróbować poradzić. I papież to pokazuje, że to jest właśnie ta twórcza odwaga. Nie uciekam, nie wycofuję się z tej trudnej sytuacji. I nagle może się okazać, że trudności wydobywają z nas możliwości, których my sami po sobie nie spodziewaliśmy się. My sami nie widzieliśmy, że mamy ten potencjał, a jednak to się wydarzyło. Dlaczego? Dlatego, że trudność nas zmusiła do takiego działania i bardzo tak często jest. Bardzo często widzę naprawdę heroiczne kobiety, heroicznych mężczyzn, którzy nagle dorastają do takich ról, których oni sami nie planowali, no, nie chcieli być w takim wymiarze, tak zaangażowani, tak twórczy, a jednak to się stało. Trudności spowodowały, że no, musieli właśnie coś wymyślić, podjąć ten trud, podjąć to wyzwanie, które z tą trudną sytuacją było związane. I to jest pierwszy element, bardzo ważny. Zrobić miejsce w sercu i pozwolić, żeby ta twórcza odwaga w nas się odezwała. W drugim takim podpunkcie papież pokazuje, że święty Józef był cudem, dzięki któremu mogła historia zbawienia kroczyć do przodu. Bo papież się zastanawia, jak to jest, jak Bóg działa w historii. I to definiuje właśnie tak, że Bóg działa przez wydarzenia i przez ludzi. I takim człowiekiem był właśnie Józef. Wprost papież mówi, on był cudem. Po to, aby uchronić Jezusa. Bo można by sobie wyobrazić, że Bóg jakoś inaczej chroni swojego syna. Ale nie. Bóg ochronił swojego syna przez właśnie tą twórczą odwagę mężczyzny, Józefa. I tu od razu pytanie, czy ty myślałeś o sobie jako o cudzie? Ty jesteś cudem, przez który Bóg coś uchronił na tym świecie. Tak jak przez Józefa ochronił to dzieciątko, ochronił Maryję. Tak przez ciebie coś ochronił. Ty jesteś cudem tej historii. To jest niesamowite, co papież tu pokazuje. To rozumienie, że Bóg właśnie działa przez te zwykłe ludzkie historie, powołania, wyzwania. I to się dzieje w nas. My jesteśmy uczestnikami tego.
Trzeci podpunkcik to taka świadomość, że dobra nowina jest taka, że Bóg realizuje swój plan pomimo różnego rodzaju despotyzmów, pomimo różnego rodzaju przekrętów, pomimo różnego rodzaju przemocy. Bóg realizuje swój plan, bo wiemy, że historia właśnie Józefa, tej rodziny, to było przeplatanie się, takie umykanie nawet przed despotyzmem, przed przemocą, przed agresją. Boży plan poszedł dalej. To jest dobra nowina. Zostało ochronione to, co cenne. Bóg posłużył się zaufaniem do Józefa. I Bóg też posługuje się tym zaufaniem do ciebie, że coś wymyślisz, że dasz sobie radę, że możesz coś zaplanować, możesz podjąć jakieś określone kroki. To jest właśnie ta dobra nowina dla ciebie. Bóg razem z tobą przeprowadza ten plan, przeprowadza po kolejnych krokach w trudnych sytuacjach, w trudnych okolicznościach. Dzisiaj widzimy, że tak jest. No właśnie to, że Jego plan jest realizowany. I to jest dobra nowina dla ciebie i dla mnie na dzisiaj, na teraz. Czwarty element to stwierdzenie, że Józef z całych sił strzegł Jezusa i Maryi. To są najcenniejsze skarby wiary, tak powie papież Franciszek. I od razu stawia pytanie, czy my z całych sił strzeżemy Jezusa i Maryi? Czy ty strzeżesz z całych sił Jezusa i Maryi? Ktoś na tym obrazie może nie dostrzec tego, że tu przecież jest Jezus. Tu masz go strzec. To nie jest tylko Maryja. Tu jest Jezus. Ja ułożyłem kiedyś taką piosenkę Jezus jasnogórskiego obrazu. Właściwie wszystkie pieśni są tylko do Maryi. Ale to chodzi o to, żeby strzec Maryi i Jezusa. To są najcenniejsze skarby. Może tak być, że ktoś z kolei ma kłopot i nie strzeże Maryi. I ona jakby mu umyka w tej historii zbawienia, jej rola. Ale papież mówi, to jest to, co cenne. Józef tego strzegł. I on nie może nie nazywać się patronem Kościoła. On nie może nie nazywać się opiekunem Kościoła, jeżeli właśnie strzegł Jezusa i Maryi. I my w tym odkrywamy właśnie to, co Bóg nam daje, cenne, Jezusa i Maryję. Mamy strzec tego właśnie depozytu, tak jak święty Józef. I tu jest takie wyrażenie, pewnie będzie okazja jeszcze o nim powiedzieć, naprawdę piękne, wzruszające dla mnie, że w macierzyństwie Kościoła zacienione jest macierzyństwo Maryi.
W kontekście świętego Józefa, który ochronił mamę i dziecko, swoją żonę i Jezusa, i że w tym kontekście Kościoła, który macierzyńsko troszczy się, jest to jakby leciutko schowane, a jednak obecne macierzyństwo Maryi. I dlatego, kochając Kościół, kochamy Jezusa i Jego matkę, tak jak kochał Józef. I ostatni, piąty taki podpunkt tego ojca z twórczą odwagą. To jest stwierdzenie, że to dziecię, które jest chronione przez Józefa, powie: cokolwiek uczyniliście jednemu z najmniejszych, mnieście uczynili. No bo tak jest. Józef właśnie to czynił. Wobec tego najmniejszego Jezus utożsamia się z tym najmniejszym, który potrzebował ludzkiej, męskiej, ojcowskiej dłoni Józefa, jego umysłu, jego przedsiębiorczości, jego twórczej odwagi. Więc każdy ubogi, cierpiący, umierający, obcy, więzień, chory, to jest właśnie to dziecię, które Józef strzeże. To jest to dziecię, którego Józef strzeże. I dlatego my sami też nie możemy jako Kościół nie kochać tych, którzy są na marginesie, tych, którzy są ostatni. Patrząc na świętego Józefa, możemy powiedzieć, my chcemy mieć tak szerokie serce i być tak twórczą odwagą wypełnieni, że chcemy ich chronić, że chcemy iść, stać po ich stronie, że chcemy, tak jak święty Józef, zadbać o tych, do których dzieciątko się przyznaje. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych. Dziś zatem zachęcam do tego, aby popatrzeć na swoje serce, na tę twórczą odwagę, którą Bóg wkłada w twoje wnętrze, w twoją duszę, w ciebie samego, w twoją osobowość, żeby jeszcze więcej tego może się wydobyło, żeby pozwolić, żeby Bóg tym właśnie się posługiwał, bo tak zaufał tobie, jak zaufał świętemu Józefowi. I żeby ta cecha, twórcza odwaga w tobie była w każdej dziedzinie życia. Boże, Ty jesteś Ojcem. Daj, aby wszyscy ojcowie doświadczali tego, jak bardzo zaufałeś im, jak bardzo zechciałeś być w ich myślach, w ich słowach, w ich czynach, po to, aby chronić to, co najcenniejsze, chronić to, co najwspanialsze, chronić rodzinę.
Daj każdemu z ojców taką radość czynienia tego, co jest ich powołaniem. Daj im taką ufność, że mogą z twórczą odwagą zawsze znaleźć rozwiązanie. Ty ufasz im każdego dnia i każdej sekundy. Dlatego wkładasz w ich serca światło, miłość, heroizm, cierpliwość, wytrwałość. Dodawaj im tych cech, pięknych cech twórczego ojcostwa, twórczej odwagi, twórczego działania. Dawaj, aby oni na wzór świętego Józefa za każdym razem mogli odkrywać radość z wypełnienia swojego powołania. A tym wszystkim, którzy jeszcze nie przyjęli całej historii swojego życia, pozwól, aby rozpoczął się w nich ten proces wewnętrznego uzdrowienia, aby zaakceptowali, zrobili w swoim sercu miejsce, przestrzeń na te wydarzenia, na które nie mieli wpływu, o których sami nie zdecydowali, a wydarzyły się w ich życiu. Aby dzięki temu ich uzdrowienie, wewnętrzny proces mógł sprawić, że dojrzewają, że leczone są ich rany, że przyjmują miłość Twoją, Ojcze, i tą samą miłością mogą kochać tych, którzy są obok nich. Bez zadry, bez ran z przeszłości, bez ugniatających ich okoliczności, które przeszkadzają i mogłyby zaburzyć ten proces. Proces, w którym mogą stawać się ludźmi, ojcami, mężczyznami z twórczą odwagą. Amen. Amen.
Amen.
Chciałem zaprosić jeszcze do tego, abyśmy pozwolili sobie na małą zmianę. Krótko mówiąc, chciałem zapowiedzieć, że będę starał się troszkę przesunąć te nasze spotkania z czwartku na niedzielę i w związku z tym na Dotyku Boga to będzie pora teraz edytowania i emisji, więc słuchajcie, patrzcie, przyglądajcie się i zapraszam oczywiście za każdym razem do udziału. Czy to będzie w bieżących tematach, czy to w tych naszych spotkaniach z Janem Pawłem, byśmy zobaczyli, jak Kościół pozwala nam rosnąć, dojrzewać i przynosić owoc. Przyjmijcie błogosławieństwo. Temu, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej niż prosimy czy rozumiemy. Niech będzie chwała w Chrystusie Jezusie w Kościele przez wszystkie wieki wieków. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia w niedzielę.